Dzień doberek, zaczynamy
Hello.
superowego vloga. Wasiek idzie pierwszy raz do roboty, do bryczki.
Do roboty.
Tylko musimy znaleźć te wodze. Trzymajcie kciuki, będziemy jeździć po placu i zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Tu są te wodze, nie?
Wszystko Gabrycha ubiera Wasia. Kornelia wcale to nie jest tak, że ten Gabrycha cię okłamała. I co? Ja biorę, robimy wodzę, podpinamy Wasia i będziemy jeździć. Ogień. Tutaj są, weź Gabryśka, tam są koło tego. Tam leżą pod tablicą. Idziemy, Wasiu, nie bój się. Już byłeś, Wasiek, przecież odczulony na tą bryczkę.
Tak, już odczulony.
No, zobaczymy, jak mu pójdzie teraz.
Ale odczulony, ale odczulony, patrz.
Prych, prych, prych.
Już fru robi. Już fru.
Weź nie strasz właśnie.
Fru, fru, fru.
Chodź tu, Wasiu.
A czego tak plątasz? Brudzisz wodzę.
No właśnie.
Wodę, lejce, lejce, to są lejce. Siu!
100 lat.
Dobra.
Dobra, Wasiek.
Dobra, dobra.
Prt. Dobra. Idziemy do tyłu, Wasiu.
O, już widzę, jak to pójdzie.
Pójdzie. Chodź, Wasiek, no musisz go, bo się boi, musisz go pyskiem najpierw. Pyskiem, pyskiem, chodź, poniuchaj, chodź.
Diuczek to bez problemu wszedł.
Tylko potem mu się ciężko...
Duke jest bomboodporny.
Tu cię trochę dopnę, bo ci ten... Fru, fru, fru.
Fu, fu, fu.
Może ma jakieś złe wspomnienia?
Nie, no może. A nie, on nie był zajeżdżony. Nie był w bryczce.
Chodź.
On ma w genach to, chodź.
Pan to tak powiedział, że ma to w genach, Wasiu.
No. To jest takie grube coś.
No, takie grube coś.
Okrągłe.
Chodź, Wasiek, chodź.
No dawaj. No chodź, chodź, no tylko nie mam czasu. Bo chcę pojeździć trochę. Te bramki będę wjeżdżał, cofał.
<laughs> Tak.
No.
No i co, Wasiek? To weź do góry go tak z Gabrychą go weź, trzymaj go tu, a ja go tak nastawię tutaj.
Nie dasz rady. Nie dasz rady, drobniaku na pewno.
Patrz właśnie, wszystko się ułoży.
Wasiek, dawaj, podejdź jak najbliżej.
No chodź, chodź, no. No chodź, no, no.
Widzisz? No chodź. No. Nakręcaj.
Straszna sprawa.
Nakręcaj, nakręcaj, nakręcaj.
Dobra. Teraz tak.
O, dobra. Klęcaj, klęcaj, dobra.
Ostatnio w to wszedłeś, Wasiek, przecież tam pod dachem.
Tutaj? Wszedł do niej?
No tak nie całkiem, ale wszedł.
Dobra, tak zrobimy, bo tak się
A jak nie, to przekręcimy może na ten.
Nie, nie, dawaj go, trzeba próbować. Chodź. Aż próba zmęczenia, jak się zmęczy. Przodem niech wejdzie najpierw tutaj, no chodź.
Gorzej jak... Chodź.
Chodź tutaj, no.
Chodź.
Dobra, właśnie, okej, dobra.
Chodź jeszcze kawałeczek, Wasiu, chodź. Przecież ostatnio tu byłeś już.
O, <laughs> byłeś tu już, no. Wasiek, no, gdzie dwa?
Był tu, był.
No dobra, no.
Dobra, podniesiemy trochę.
Troszkę podniesiemy, oho. Rusza go?
No, to tylko brzuch.
Za duży brzuch ma. Dobra, dobra, opuść teraz, teraz cofnij się, dobra. Dobra, o, puk.
No ostatnio żeśmy to rzucali tak przy nim.
No. Dobra, dobra, no, no, dobra. Dawaj go, bo tyłem go.
Żeby to było takie hop siup.
Dawaj bata, zaraz batem dostanie, będzie chodził jak zegarek.
Też mi się tak wydaje, że trzeba go batem <laughs> popieścić.
O, dawaj Wasiek, dawaj Wasiek, dawaj Wasiek.
Piszcie w komentarzach, czy
Cofaj!
Pip, pip.
Cofaj, Wasiek. <laughs> Dobra, zaraz, gdzie są te lejce? Drugie lejce, gdzie są?
Właśnie piszcie w komentarzach, jak szybko nauczyć konia.
Skąd masz te
chodzić w tym czymś.
Tak, czekamy na tutoriale.
Kurczę, blade. No, nazad, nazad, dawaj. Chodź.
No.
Chodź, chodź, chodź. Dobra, dobra. O. Nazad, nazad. Wasiek, nazad, nazad, nazad. Cofaj, cofaj. Cofaj nazad, nazad. Nazad. Dawaj. Cofaj. Nazad. Cofaj, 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 cofaj.
No już coraz bliżej.
No zaraz pójdzie.
To jest jedna taka długa lonża, a druga taka krótka?
Chodź, no, chodź. Nastaw się, nastaw się tutaj. Hop, nazad, nazad. Wasiek, nazad.
Właśnie.
Nazad dawaj, hop.
Zaraz coś odwali.
No.
Wolisz? Nie.
Dobra, trzeba go powoli, bo on nie pójdzie tak.
Dawaj, dawaj, wchodź tutaj, już.
On nie umie cofać tak jak Diuczek.
Trzeba go nauczyć.
Czekaj, ja wezmę to do góry.
Dobra. No.
O.
Chodź, jo.
I on tu niech wejdzie po prostu.
Chodź, jo, idziemy, hop, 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 hop. Nazad, nazad, nazad. Nazad, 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 nazad. Wasior. Nazad. Nazad, kurczę. Nazad.
Trzeba, musisz, Gabrycha, iść tam i go przepych, albo trzymaj tu, a jego trzeba napchać.
Dobra, dobra, nie wiem.
No.
Chodź, Wasiek.
Dobra, nazad, nazad, Wasiek. Wasiek. Nazad. Nazad, nazad, Wasiu!
<laughs> Wasiek jest zbyt silny. Chodź, Wasiek.
Wasiu. Wasiek tam.
Potrzymaj tu.
Trzymaj, a to weź go za ten, a ja wezmę orczyki. Postronki, trzymaj to. Będę go ciągnął za postronki. Chodź. Stój, chodź, nazad. Nazad, dawaj, chodź.
Wasiek, dobrze ty nie kopiesz.
Czekaj, jeszcze nie mów tak, hop. Nazad, Wasiek. Dobra, okej. No, dobra. Nazad.
Wasiek, dawaj!
Chyba się bardziej zmęczyły przy tym niż ten koń.
<laughs> No daj. Nazad, Wasiek. Cofaj.
Okej. Dobra, już tyle. Chwila przerwy.
Dobra, stój.
I zaraz się znajdą ci wszyscy <laughs> gospodarze w komentarzach swoją hodowlę źróbków zimnokrwistych, ale to nie tak się przyucza. <laughs>
100% tak będzie. Dobra, podpinamy go.
Ale postronki na końcu. <laughs> No, bo będzie cyrk. Chodź tutaj, nazad, nazad, nazad. Weź go, pociąg go tutaj do płota. Chodź, nazad. Stój, stój. Stój, stój. Dobra. Dobra, chodź.
Może jakby Duke'a tu postawił obok tego.
Bliska, tak daleko.
Dobra, chodź, chodź. Nazad, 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 nazad. Cofaj, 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 cofaj. Cofaj, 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 nazad, nazad. Cofaj, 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 nazad.
Może to trzeba bryczkę do konia, nie konia do bryczki.
Dobra, stój.
Przywiązać go i
Dobra. Ale weź sobie długie wodze, weź Mikołaj. Stań sobie obok bryczki i steruj wodzami.
Dobra.
Lewo, prawo, lewo, prawo. Cofaj, cofaj. O, teraz. Napnij se wodze. Wodze, lejce.
Wodze lejce.
Napnij se lejce. I cofaj. O, nazad, cofaj. Cofaj, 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 no. Mocniej. Raz lewa, raz prawa. Okej. Stój, stój, stój. Mocno. Trzymaj go. Dobra, chodź. Cofaj, cofaj, no, dawaj.
Nie.
Cofaj, cofaj, cofaj. O, widzisz, dobra. Już jest dobra.
Brrr, Wasiu, dobrze.
No, okej.
Dobra.
Dobra, tak, weźmiemy teraz to. Tak, no. Dobra. Dobra, teraz tak weźmiemy, nakręcimy, po co się? Wodze lejce napinaj, muszą być napięte. Bo i zaraz ci ucieknie. Mocno napinaj, mocno napinaj, mocno. Mocno napinaj, mocno napinaj. O.
Mamy go, dobra, teraz musi się troszkę przyzwyczaić. Tak, okej. Te paski zaraz weźmiemy.
Dobra, mamy to.
Trzymaj mocno, <laughs> bo zaraz...
No mocno trzyma, mocno.
Trzymaj, Gosia, trzymaj, ja paski wezmę.
I o tutaj musi to być. Już obczaiłem, o tutaj, w te kółka trzeba.
No, dobra.
Tak wysoko.
Tak zrobimy.
Bo ogólnie tutaj jest, powinno, brakuje nam takiego czegoś, że tu powinno być takie coś i to powinno być aż tutaj.
No właśnie, bo to nie jest do tego, nie? Czekaj, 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 czekaj. Musimy tutaj zrobić tak, o, czekaj. Musimy tak zrobić, o. Tu musimy, nie, tutaj, dobra. Weź tak załóż, załóż, załóż na ten drążek, tak, o. Dobra, i weź się odsuń tam, o tak, i trzymaj wodzę, bo inaczej zaraz będzie cyrk.
Już jest tutaj cyrk jakich mało.
Pójdzie. No, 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 czekaj. Czekaj, hop. Dobra. Dobra.
Bo to jest tylko do hamowania, nie?
Tak.
Jeszcze o tutaj podobno powinno być takie coś, brakuje nam. Do tyłka, od tyłka powinno iść też tam.
Co by? Powinno. Do tyłka, to jest pół szor. Trzeba, są też całe szory, nie? To mają jeszcze drugą połówkę.
No i nam tej drugiej połówki.
To jest pół szora.
Wasiek, ale jesteś dzielny.
A, gdzie? Normalny kuń. No i teraz już musimy uważać.
Teraz wszyscy naturalsi będą się odzywać.
Tak, weźmiemy, o, dobra.
Nie tak to powinno wyglądać, koń się powinien nie bać.
Nie powinno.
A my po prostu w 3 minuty na siłę Waśka na barana.
Właśnie przecież jeszcze jest koń ciągniony. Dobra, drugi. Paseczek.
Ale już się relaksuje, zaczął przeżuwać,
No.
No, dobry Wasiulek.
więc wszystko jest dobrze, widzowie.
No.
Chwilę stresu i...
Dobra. Trzymaj go tutaj.
Mocno go trzyma, mocno.
Tak mocno go trzymaj. Dobra.
Tak, tak.
Haj tak, haj tak. Haj tak, haj tak. Troszkę
Stój, Wasiek.
Wasiol. Wasiol, basiol.
Nie rób...
Musimy tak zrobić dwa razy przynajmniej. Jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra. A, to będzie tak. No. Stój, Wasiek. Stój, Wasiul.
Myślę, że jaja to się zaczyna, jak Mikołaj tam wsiądzie i chciał jechać.
Nie no. Powoli będziemy jechać.
Okej, dobra. Też?
Natalia mówi, że super jest to powożenie, jak jeździła.
Tak?
No.
Jak, gdzie jeździła?
Na łąkach.
A, no na tym.
No bo to jest mega śmieszne. No tylko okulary. Trzeba, jak się jeździ po śniegu, to trzeba mieć okulary, bo...
No.
Jak w tych zaprzęgach psich.
No.
Okej. Teraz musimy tak zrobić, dobra. Jeszcze raz, 2, 3. Okej, to raz.
Musimy skrócić teraz mokrak. Raz jeszcze. Czy już wystarczy?
Jeszcze, jeszcze.
Czekaj, nie, czekaj.
Bo przecież to nam spadnie zaraz z tego.
Jeszcze raz, poczekaj, dobra.
Nie będziemy szaleć.
Ale tu już, ale już patrzcie tutaj, Wasiek już nie będzie miał.
To trzeba by było tutaj odkręcić.
No, właśnie. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy zresztą. Okej, dobra.
Nie, Kornelia, nic się nie będzie dziać.
<laughs> No, samo mi tak.
Dobra, mocno trzymaj go.
No.
Ale to jeszcze w sumie napisałam przed tym, jak Wasiek przyszedł.
No. Ruszymy do przodu lekko, chodź. Dobra, stój. Dobre, dobre będzie. A będzie go kopać po tym, po piętach?
No, dobre. Nie, nie kopię go chyba.
Dobra, delikatnie jedź. Jedź. Chodź Wasiek, chodź.
Trzymaj go, trzymaj go. No i zahamuj.
Okej.
Prrr.
Trzymaj go, akcja. Trzymaj go. Stój. Zamknij, tobie się zamknij. Trzymaj go. Zamknij, zamknij.
Prrt.
Okej, stój. No co? Nie bój się. Odejdź trochę dłuższe se wodę. Rejce, dobra. Zamknij, dobra. Nie bój się, dobra. Chodź, chodź, chodź.
Dobra, i do przodu, tak?
Dobra, chodź.
I to dalej.
Nie.
Kurde blade.
Dłuższe se zrób. Stój, stój. Nie bój się, chodź. Stój, chodź. Chodź, nie bój się, dobra, niech postoi trochę. Nie bój się. Mocno trzymaj.
Mocno trzymam.
I co, jakieś rękawiczki?
Dobra.
Dobra, już za późno.
Nie bój się, nie bój się. Wasiek, nie bój się. Stój, stój, stój. Stój, chodź. Chodź. Napnij rejce, żeby czuł w pysku. Chodź, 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 chodź. Dobra, już. Stój, stój, stój.
Żyć posmaczki u mnie są na stole leżą.
I dlatego koni nie uczymy w terenie, tylko za ogrodzę.
No.
No dobra, już, już, już. Następ się, następ się, no. Wasiek, następ się. Następ się, Wasiek. Wasiek, następ się, chodź. Stój, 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 nie bój się.
Jakby do przodu trochę poszedł, to...
Dobra, no. Nie, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź, Wasiek, chodź, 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 chodź. Nie.
Mogliśmy go najpierw wziąć na lążę.
Stój, stój, stój. Dobra. Stój, Wasiek, chodź. Stój, Wasiek, no chodź. No. O, stój, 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 dobra. Już dobra, dobra, już.
Prrt.
Stój, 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 Wasiek.
Ua.
Co? Dobra.
Stój, stój, stój. No i co się boisz? No nie bój się.
Lampa się aż rozwaliła.
Tak?
No, bo tam jest przykręcona. Od spodu ją się odkręca.
No, no. No co? No i co? Już dobrze, już dobrze. Ajajaj. Smaczy?
Ale jaja. Trzeba całą torbę wziąć. Daj mu, niech sobie trochę zje. Rozwalił palucha.
Nie przyciął. Wiesz co, Mikołaj?
Co?
Odepniemy go teraz, póki jeszcze nie było rodea.
No.
Odepniemy go. Puścimy go. On tutaj z bryczką sobie niech siedzi na tej ujeżdżalni.
No dobra.
No, trzymaj, trzymaj teraz.
Widzę, że na kilka razy musimy...
Gabrysia, przytrzymaj go tutaj. On póki jeszcze się traumy nie nabył, bo jak pójdzie nam w cholerę w drągi, to będzie klops. To będzie klops taki, że potem nie zaprzągniemy go w ogóle. Musi się on tutaj zapoznać z tą bryczką. Dobra, stój.
No, już się zrelaksował.
Bo jak się nam spłoszy, a może się spłoszyć, bo on jest, widzę, że nabuzowany strasznie. Także tutaj no, on za mało przebywał z tą bryczką. I może być zaraz problem.
Możesz go, Gabrycha, odpinać tutaj ten.
Co?
Drugi ten można odpiąć.
No dobra. No to dobra. To delikatnie. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, no.
No nic, Duke'a trzeba... Nie, trzeba we dwóch ich nauczyć.
Nie, po prostu on teraz musi z tą bryczką sobie pobyć tutaj. On musi z tą bryczką pobyć. Dobra, zejdź teraz.
No to wy wyciągcie go po prostu.
Okej, dobra. No chodź. Dobra.
Czekaj, trzymaj, trzymaj.
No.
No, jak widzicie, proszę państwa,
Fail.
pierwsze nieudane powożenie Waśka.
Nie, nie, dobrze, że się nie było rodea takiego konkretnego.
Tylko troszeczkę ręce mamy porozwalane, bo Wasiek się kręcił w kółko. Ale nie ma tragedii ogólnie.
No chodź, ja, patrz, jak się on tego boi. Jak on ma z tym jeździć, jak on się tego boi. Chodź, no chodź.
No Wasiek, jak ty masz z tym jeździć?
Jak ty masz na tym jeździć, jak ty się tego boi? Jedziemy.
Gabrycha, jak się czujesz, że z tym uczestniczyłaś?
No znowu będę obiektem hejtu chyba.
<laughs> Chyba tak. Jak ty sobie z tym poradzisz, kobieto?
Nie wiem, już coraz ciężej.
Coraz ciężej. Dobra. To jeszcze muszę taką miniaturkę dać. Muszę was...
O taką.
No.
<laughs> Masakra, co tu się stało?
Wasiek.
Zrobiliśmy, Wasik przejechał jedno kółeczko z bryczką tak naprawdę, ale zrobił to
Mini, mini kółeczki.
w wielkim stylu.
Wokół własnej osi.
Tak. Dobra, dziękujemy wam serdecznie za ten, my sobie Wasia. Uważaj, bo się tam postronek mu odszeregował. Widzimy się, zapraszam do subskrybowania. Piszcie, czy tak to powinno super wyglądać, czy nie.
Tak, zapraszam do hejtowania.
I pozdro. A Wasiek się dalej będzie tu bawił z bryczką.